Hej, witajcie, witajcie. Dostałem, jak wiecie, postowałem to na Facebooku, dostałem kamerkę. <laughs> Dostałem kamerkę do PlayStation cztery i postanowiłem sobie ją jakoś tam a, w jakiś sposób wykorzystać, użyć. Chyba jeszcze nie, nie ma zbytnio takich gier, które mogłyby jakoś tam, nie wiem, być lepsze niż to, co mamy teraz, chyba że jakieś tam Just Dance, czy jakieś tam inne. Piszcie w komentarzach. E, no, a my się idziemy ba- bawić, po prostu bawić. O, tutaj muszę się patrzeć. Boże, patrzcie przed siebie. Dobra, w każdym razie. E... Magia szła. No i uwaga, <laughs> mamy takiego skurwiela. No nie bój się. Ej, nie bój się. Ej. Halo. Nie bój się. Czekajcie, bo musimy go głaskać po tych. Gilo, gilo, gili, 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 gili. No ej, nie bój się, nie boim się, nie boim się, nie boi. Chyba tutaj po tych czułkach go trzeba smerać i gilu. Ej, co ty mi tutaj grasz, kurde, ja, ja cię tutaj... O, wygrałem. Tyle wygrać. Ej, chodź tu, gościu. Halo. Halo, gilu. Gilu, gilu, gilu. Gilu, gilu, gilu. Ej, get out of here. Get out of here. No, <laughs> no chodź już tu. Chodź. Chodź do mnie. Chodź. O, ch- chyba mi się udało trafić. Chyba mi się udało trafić. Bliżej nie. Nie. No gość. A, jedzę z tobą do dupy, kurde, chowam cię. Prawdziwa zabawa, kochani, zaczyna się tutaj. A dokładniej tutaj. <laughs> Uwaga. Iść ciągle, iść. Oj, to, to źle wygląda, jakbym kurwa rodził. Aha, uwaga. O nie! Smeram się po... Ojej, i rodzę. I rodzę, uwaga, rodzę! O, holy shit, coś takiego ze mnie wyszło. God damn it, gdzie są moje dzieci? <laughs> Kurde, ale fun jest tu. Czekajcie, bo tutaj można jeszcze na przykład zrobić coś takiego. Zobaczcie, jakiś frajer mi tutaj skacze. Get out of here! Get out of here! Tak, taki bitch slap. Co? Mogę je wciągać? O kurde, dobra. Ten poród się nie udał. So much fun! So much fun! O mój Boże. A czekajcie, bo słyszałem, że tutaj jeszcze można wejść do środka. A właśnie! No witajcie, skurwysyny. I co, mogę z nimi sobie tutaj tak trząść po prostu? Ej, zobaczcie, u góry są przyciski, ale jaja. Jesteśmy w środku pada.
Czekajcie, jak wezmę na dół. <laughs> Gasimy światło. O kurde, jakie fajne trofeum. Zajebiste. Dobra. G G Hej. Get out of here. Tak nimi. Tak. Masakra. Świ- światło mi się trochę zgasiło, słońce zaszło, już wychodzi. No gdzie mi z tą kaczką, no? Czekajcie, szybko kaczkę, szybko kaczkę. A. Dobra, jest, mamy naszą gromadkę bez żadnych kaczek. Hello! <laughs> Wygrałem. Czekajcie, mogę z nimi coś zrobić takiego, żebyście nie patrzyli cały czas na moje krocze. Mogę z nimi zrobić na przykład. No chcę go pstryknąć w ekran. Ej! Tyś, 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 tyś. Dokładnie. Tyś, tyś. So much fun. Nie no, ale to takie, takie ogólnie wydaje mi się, że bardzo fajne takie rozwiązanie. Można sobie tak gilu, gilu. No, co? Nie kopam ich? Właśnie tak gram freestyle football. Ała, bo się kręcę na krześle. No a nimi się nic nie dzieje, no co za oszustwo, no. Dobra. Wracamy do domu, kochani. <laughs> Dobra, jednego sobie zostawię. Halo. Gdzie jesteś? Czekajcie, chyba że stąd tak. Nie chciałem tego. O, impreza się tam dzieje. Nie gadajcie, że mogę imprezę robić. Ale jaja. Naciskając przyciski mogę robić imprezę. I muzyka. Impreza trwa. Dobra. Koniec imprezy. O, jest jeden ludzik. Aha, bo ja go tutaj dotykam gdzie? Hej, stoisz na moim... No co patrz. Aha, bo ja się tu oświetlam tym padem przecież. Boże, a ja myślałem, że to tam się zrobiło. No hej, ej, chodź tu.
Beat slap! Honor. <laughs> Zajebista sprawa. Dobra, wracaj do reszty gromadki. <laughs> I to, kochani, by było na tyle. Ba- bawię się właśnie teraz tą jeszcze ka- kamerką. <laughs> Ładny down. Bawię się tą jeszcze kamerką, coś tutaj ogarnę. Jeżeli macie jakieś propozycje, w co mógłbym ewentualnie zagrać, piszcie w komentarzach. Zobaczymy, może coś się uda. A teraz trzymajcie się, ja idę rodzić. Na razie, cześć. Pa!